Chcieli proof, jestem prawdziwa jak stream żywa. Paliłam z nim warzywa, waliłam też na wiwat lipa.
Słyszysz to? Oni tu przyszli dla ciebie, stara.
Nazywam się Zadra i trochę martwi się o mnie mama, bo z nieba nie leje się manna i nie chcę zagoić się stara rana z rana. Muszę jeszcze niestety do tej pracy iść i ciągle muszę tam gnić. Moja będzie ta rap gra.
Raperom jest łatwiej. Oni skleją jakieś dwa słabe rymy, zaśpiewają głupawy tekst o dymaniu i mają hit od razu.
Chce ktoś ze mną nawinąć tu na scenie swój kawałek? Masz jakąś ksywę, młoda damo?
Nie jestem damą, jestem Zadra.
Do you have a clue? My jak 50 in the club. Obyło się bez wielu prób, bez tych wielu dróg. Przez prawda ukryta jak plant, jak gram, jak blunt, jak gram, tak gram. Odrodziłam się jak Feniks. Zostaję tu, nic tego nie zmieni. Ktoś się na scenie pięknie mieni. Zostaję tu, odrodziłam się jak Feniks. Zostaję tu, nic tego nie zmieni. Ktoś się na scenie pięknie mieni. Zostaję tu. Nazwali mnie Zadra.
Wchodzisz w to?